Środa, ósmego stycznia, godzina dwudziesta pierwsza. To oznacza Misiek News, mój subiektywny przegląd wydarzeń. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, czym wymachuje i po co to robi Donald Trump. Porozmawiamy sobie dzisiaj oczywiście trochę o pieniądzach Prawa i Sprawiedliwości, bo w tej sprawie dalej dzieją się ciekawe rzeczy. I porozmawiamy sobie, proszę Państwa, dla mnie o wiadomości dnia. Mianowicie o tym, jak koleś spotkany przy butelce z piwem wszedł w buty Romana Dmowskiego, a w zasadzie w Instytut Romana Dmowskiego. Kolejny pisowski przekręt, przekręt finansowy, tym razem na nazwisku, jakby nie było, bardzo ważnego kiedyś Polaka. O tym wszystkim porozmawiamy sobie dzisiaj w subiektywnym, codziennym przeglądzie wydarzeń Michała Kamińskiego. Bardzo proszę Was o subskrybowanie kanału, mojego lajka i zaczynamy od pierwszej wiadomości dzisiejszego dnia, moim zdaniem dotyczącej spraw międzynarodowych. Tak, a teraz w takim bardziej poważnym anturażu o niezwykle poważnej sprawie, która dzisiaj zajmuje nie tylko polskie, ale i światowe środki masowego przekazu. Mianowicie, mówię to z pewnym uśmiechem, a sprawa wbrew pozorom śmieszna nie jest. Chodzi mi o żądania Donalda Trumpa terytorialne, które kieruje pod adresem kanału panamskiego, twierdząc, że on jest pod kontrolą Chińczyków. To nieprawda. W kanale panamskim wszystko idzie bardzo dobrze. Cały handel, w przeciwieństwie do bardzo wielu innych zapalnych punktów na świecie, akurat kanał panamski teraz takim zapalnym punktem nie jest. A co więcej, ta deklaracja Trumpa jest o tyle dziwna, że w Panamie rządzą przyjaciele Trumpa. Tam jest teraz prawicowy, bardzo prorepublikański rząd. I co więcej, to jest otwarcie jakby kolejnego frontu. Wszyscy się nad tym śmieją, podobnie jak nad zakusami na Kanadę czy Grenlandię. Ale proszę Państwa, we wczorajszym wywiadzie, który dzisiaj daje asumpt do bardzo wielu deklaracji, pan prezydent elekt Trump mówi o tym, że żądania Putina względem niewchodzenia Ukrainy do NATO to były żądania mające charakter realny i trzeba było je uszanować.
I ja chcę Państwu zwrócić uwagę na jeden aspekt w tym wydarzeniu, na który na razie nikt nie zwraca uwagi. Otóż czy nie będzie tak, że oto dzisiaj te być może śmieszne żądania Trumpa różnych miejsc na świecie, które mają pokazać, że Ameryka jest imperium, które nie liczy się z innymi krajami i ich suwerennością, czy to nie jest otwarcie Putinowi pola do usiądnięcia za stołem, jak jeden imperialista z drugim imperialistą? Bardzo boję się tego scenariusza, ponieważ takie podchodzenie wyłącznie do tych deklaracji jako takich śmichuszek, chichuszek, no nie do końca współgra mi z tym, że Donald Trump już za chwilę będzie prezydentem Stanów Zjednoczonych, a w zasadzie to, co mówi Trump dzisiaj o tych swoich interesach na całym świecie, co do tonu, jest bardzo podobne do tego, jak te interesy deklaruje W W Putin, w, jeśli mówi o sprawach rosyjskich. I dlatego tę sprawę dialogu, tak naprawdę dialogu, który w ten oto sposób rozpoczyna Trump z Putinem u progu swojej prezydentury, nagle zaczyna mówić językiem, którym do tej pory w polityce międzynarodowej ludzie demokratycznego Zachodu nie operowali. To jest język Putina, nie język demokratycznego Zachodu. Wszystkim kretynom w Polsce, upojonym prawicowością Donalda Trumpa, powtórzę jeszcze raz. Język wartości i wartości w polityce międzynarodowej dla krajów słabszych, takich jak Polska, są jedyną gwarancją przetrwania. Bo jeżeli myślenie Trumpa i Putina wygra, to Polska będzie tego myślenia ofiarą. Jeżeli sprawy międzynarodowe będą budowane na takiej zasadzie, na jakiej Roosevelt spotkał się ze Stalinem w Jałcie, to skutek dla Polski będzie taki sam. Ale chwała Bogu, dzisiaj nie tylko złe wiadomości. Tak jak wam, kochani, powiedziałem, mamy dzisiaj także i dobre wiadomości. Ich nie jest dużo. Ja wam powiem, że ja zaczynam każdy dzień od lektury obu głównych tabloidów, Super Expressu i Faktu, bo to daje mi i naprawdę codziennie w papierowym wydaniu je sobie czytam i dzisiaj znalazłem tam jedną dobrą wiadomość i którą w tym subiektywnym przeglądzie codziennych wydarzeń chcę się z wami podzielić. Otóż mój długoletni skądinąd znajomy, wybitny parlamentarzysta, też długoletni Prawa i Sprawiedliwości, Ryszard Czarnecki, podzielił się dzisiaj w dzienniku Fakt refleksjami po spotkaniu ze swoją być może przyszłą teść, synową panią Schreiber, z którą spotyka się syn pana posła Czarneckiego, też były poseł PiSu Przemek. I proszę Państwa, bo chcę tylko na to zwrócić uwagę, mówi o tym sam, samo, sami bohaterowie, więc ja tylko chcę w moim subiektywnym przeglądzie wydarzeń zwrócić uwagę na ten zupełnie, powiedziałbym szczerze, Ekstremalnie ekskluzywny komplement, jaki przyszły teść powiedział swojej przyszłej synowej. Mianowicie dzisiaj jest to na pierwszej stronie dziennika Fakt. Pan poseł mówi mianowicie tak, że jego przyszła synowa, i teraz cytat bezpośredni, w, na żywo wygląda mądrzej czy inteligentniej. I jest to, proszę Państwa, dla mnie dość mocne wydarzenie dzisiejszego dnia. Ale tak naprawdę bardzo ważnym, niestety dużo mniej wesołym wydarzeniem dzisiejszego dnia są kwestie związane z pieniędzmi Prawa i Sprawiedliwości. Ja dzisiaj prowadziłem obrady Senatu, bo dzisiaj także jako marszałek Senatu występowałem i w tej mojej najważniejszej z ról. I pod koniec posiedzenia Senatu, wtedy kiedy są oświadczenia senatorów, senatorowie Prawa i Sprawiedliwości solidarnie po raz kolejny zażądali od pana ministra wypłacenia pieniędzy na Prawo i Sprawiedliwość. Mnożą się kolejne głosy, co powinien, a czego nie powinien zrobić minister finansów. Ja chcę wam tylko powiedzieć i to powiedzieć bardzo wyraźnie. Te pieniądze nie trafiły do Prawa i Sprawiedliwości dlatego, że Prawo i Sprawiedliwość nielegalnie wydawało pieniądze na kampanię wyborczą. To oznacza, że Prawo i Sprawiedliwość by było traktowane nierówno w czasie kampanii wyborczej na swoją korzyść. Miało dużo więcej pieniędzy. Dzisiaj fakt, że nie dostaną za to nagrody, jest wyrównaniem tej nierówności, którą oni nie tylko w ostatnich wyborach, ale tak naprawdę przez osiem lat fundowali Polsce. A o kulisach, moi drodzy, o kulisach tego, jak wyglądały rządy dobrej zmiany, dzisiaj mogliśmy się dowiedzieć z publikacji tygodnika Polityka i dziennika Gazeta Wyborcza. Otóż, proszę Państwa, Prawo i Sprawiedliwość powołało Instytut Myśli Romana Dmowskiego. Roman Dmowski to jest twórca polskiego nacjonalizmu, bez wątpienia postać nietuzinkowa i bez wątpienia wielki polski polityk, choć oczywiście potwornie kontrowersyjny. Dla jednych jego kontrowersyjność bierze się przede wszystkim z jego antysemityzmu. To był ten polityk polski, który w zasadzie z antysemityzmu uczynił element polskiej polityki na poziomie nie emocji, ale na poziomie programu politycznego. To był polityk programowo antysemicki. Niektórzy mówią, że dlatego, że przegrał przez Sojusz Żydów i Socjalistów wybory do Dumy Państwowej Rosyjskiej w Warszawie, bo był też posłem do Dumy i przegrał te wybory, już chcąc być posłem po raz kolejny.
Inni mają pretensje do Romana Dmowskiego o słynny telegram wiernopoddańczy w sierpniu czternastego roku wysłany na ręce Mikołaja Mikołajewicza, czyli brata cesarza Mikołaja drugiego, ze słowami, że armia rosyjska w tej wojnie, w pierwszej wojnie światowej chwyciła, to jest dosłowny cytat, chwyciła oręż za świętą dla Polaków sprawę, zjednoczenie ziem polskich pod berłem Najjaśniejszego Pana. Roman Dmowski, ten z pomnika w Warszawie, to jest człowiek, który w sierpniu czternastego roku pisał do rosyjskich władców, że świętym zadaniem jest zjednoczenie polskich ziem pod ich berłem. Ale zostawmy tę historię, bo ona w jakimś sensie przez Prawo i Sprawiedliwość została doprowadzona do takiego oto momentu, że jakiś prawdopodobnie szemrany koleś spotyka w kolejce pod budką z piwem człowieka, mieszkańca domu pomocy społecznej i czyni z niego słupa, który zarabia, firma tego słupa zarabia na obrocie nieruchomościami związanymi z Instytutem Romana Dmowskiego jedenaście milionów złotych. Roman Dmowski nie był człowiekiem majętnym, nawet w jednym z listów do Stefana Żeromskiego, wybitnego polskiego, choć socjalistycznego pisarza, był łaskaw nawet pan Roman skarżyć się, że podczas pobytu w Paryżu kobiety lekkich obyczajów są bardzo drogie i w związku z tym brakuje mu pieniędzy. Tak więc i od tej strony mogliśmy dzięki skądinąd publikacjom listów pana Romana się dowiedzieć i o tego aspekcie jego działalności związanym z kobietami lekkich obyczajów we Francji. Tym niemniej na pewno Dmowski w najbardziej swoich wyuzdanych marzeniach nie widział gości spod budki z piwem, którzy pod hasłem jego nazwiska będą, i to jeszcze, kochani, przy pomocy jakichś Ukraińców, którzy tam się podstawieni pojawiają, robili interesy. I tak wyglądała, proszę Państwa, dobra zmiana. Dzisiaj kolejne święto oburzenia i tak dalej, i tak dalej. I kolejny dzień, kolejna afera, proszę Państwa. Niestety tak to wygląda. Wygląda to również tak dlatego, że Prawo i Sprawiedliwość bardzo mocno się trzyma. Trzyma się medialnie, trzyma się finansowo i trzyma się w bardzo wielu różnych miejscach naszego kraju. Ale to już jest zupełnie inny temat. Ja, moi drodzy, bardzo, ale to bardzo proszę Was o lajki i proszę o subskrybowanie mojego kanału.
Reasumując to, co stało się dzisiaj, mogę wam powiedzieć, że z całą pewnością polska polityka dzisiaj nie jest bliższa do tego, abyśmy mogli być z niej dużo bardziej zadowoleni. Mam nadzieję, że taki dzień kiedyś nastąpi. A ja będę się starał, moi drodzy, codziennie wam taką garść moich subiektywnych ocen tego, co za nami i jak potoczył się dzień codziennie wieczorem o godzinie dwudziestej pierwszej przedstawiać. A teraz już jeszcze raz prosząc was o lajki, życzę wszystkiego co najlepsze.